E, dobry wieczór. Dziś, dzisiaj obrodziło w, w gości, bo mamy dwie zawodniczki. Zacznę, zacznę od reprezentantki drużyny gości, czyli po prawej Alicja Jarząb z, S, z U K S Basket S M S Aleksandrów Łódzki.
Dzień dobry.
Długa nazwa, ale chyba mi się udało. E, a po lewej e, była zawodniczka U K S, a obecnie zawodniczka Polonii, czyli Martyna Leszczyńska.
Dzień dobry.
Okej. Okay. Zacznę, zacznę od Alicji, e, jeśli, jeśli pozwolisz. E, mecz, mecz z Polonią, mecz na pewno należący do, do trudnych, tak, bo nie, niepokonany do tej pory zespół rywalizuje z wami, gdzie jeszcze się tego, tej, tego zwycięstwa nie udało odnieść, ale, ale myślę, że powolutku gdzieś tam jesteście na dobrej drodze. Czy trudno jest się jakby wam zmobilizować, czy, czy, czy trenera, dla trenera znaleźć jakieś słowa, żeby właśnie was przed takimi meczami, no, z, gdzie jest zdecydowany faworyt, żeby, żeby was jakoś tutaj zmobilizować dodatkowo?
Zdecydowanie zawsze są takie słowa od trenera, że wiadomo, że walczymy z silniejszym zawodnikiem i bardzo doświadczonym, to staramy po prostu się dać z siebie wszystko i walczyć, mimo tego, że są lepsze od nas zawodniczki, ale staramy się po, po prostu pokazać ten charakter na boisku i mimo tego, że mecz jest przegrany, to po prostu warto zejść z taką satysfakcją, że po prostu się powalczyło.
Mhm. Tutaj speaker często u was, o was, mówiąc o was, używał określenia młode, gniewne. Czy rzeczywiście tak się trochę, tak się trochę czujecie? Chcecie zapracować na, na to określenie?
Tak, od ostatnio <laughs> miałyśmy w sumie troszkę słabszy okres z tym gniewem, ale myślę, że dzisiaj w, mi- w miarę pokazałyśmy to, na co nas stać i trochę pokazałyśmy tego pazura, także
Mhm. Jak najbardziej. W mojej, w mojej ocenie było, było, było sporo fajnych, fajnych akcji i, i, i gdzieś tam troszkę, troszkę krwi Polonii napsułyście, o czym może za chwilę Martyna sama powie też.
Napsuły, napsuły. W niektórych sytuacjach już naprawdę wyszły tak agresywnie, że my się nawet po prostu zdekoncentrowałyśmy, bo nie sądziłyśmy, że tak naprawdę tak młody zespół może nam się tak po prostu postawić.
Mhm. A my tutaj, pisząc zapowiedź tego meczu na, na, na naszej stronie klubowej, użyliśmy takiego określenia, że, że ty jako zawodniczka wracasz do matecznika. A spędziłaś tutaj cztery sezony. Czy rzeczywiście to tak troszkę jest, że, że troszkę się jeszcze tutaj bardziej czujesz jak... Znaczy ja wiem, że jesteś z Głowna rodzinnie, tak? Ale, ale czy czujesz się troszkę tu bardziej jak, jak w domu?
Tak, zdecydowanie czuję się tu jak w domu, jednak te cztery sezony spędzone na tej hali to po prostu, no chyba nigdy po prostu nie poczuję się tak samo jak tutaj, po prostu naprawdę są takie emocje, że
Okej, ale w Polonii mam nadzieję, że też już troszkę zaaklimatyzowałaś.
tak, <laughs> tak.
Dobrze, ale rozumiem, że jeszcze ten proces troszkę, troszkę musi, troszkę musi potrwać. Wy się osobiście też znacie z występów wspólnych.
znamy się, zna- znamy się, znamy.
Lub...
Pogrywałyśmy razem tam na mistrzostwach.
No, przez jeden sezon.
<laughs>
A to znaczy macie na myśli tam, gdzie się udało srebrny medal, to nie, inne jeszcze.
Nie, nie, rok temu.
A, rok temu, przepraszam.
Rok temu. Jak Martyna właśnie grała w Aleksandrowie, to ja też byłam tutaj pierwszy rok i właśnie miałam zaszczyt grać z, z nią na boisku.
Okej.
Wzruszę.
To, to jeszcze podpytam, jak, jak to właśnie, jak to właśnie jest? Mogę was w sumie obie zapytać, jak to jest, jeśli chodzi o nabór do tej szkoły, czyli Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Aleksandrowie Łódzkim. Czy to jest rzeczywiście głównie, głównie tutaj szkolą się dziewczyny z województwa łódzkiego, czy, czy jakby nie ma takiej regionalizacji? Jak to, jak to wygląda z waszej perspektywy? Nie wiem, może Martyna, bo widzę, że troszkę...
Yy, no ja nie ma tutaj takiego czegoś, że tylko dziewczyny łódzkie się tutaj szkolą, bo Ala zupełnie nie jest z łódzkiego województwa. Yy, więc yy, po prostu trenerzy obserwują i tak naprawdę ta szkoła naprawdę, yy, można z ręką na sercu powiedzieć, że uczy wiele i naprawdę trenerzy są solidnie, solidnie się przykładają do swojej pracy i jeżeli zawodniczka chce, to naprawdę dużo może stąd wynieść.
Mhm. To bardzo, bardzo fajne słowo. A ty skąd w takim układzie, Alu, jesteś?
Ja jestem z Opolskiego, z Brzegu i chciałabym serdecznie pozdrowić moich trenerów, moich ukochanych trenerów Kubiaków. I tak, odnośnie pytania, to uważam, że można się tutaj wyszkolić i zdecydowanie na przykład tutaj nam bardzo dużo daje ta pierwsza liga. Jednak jesteśmy bardzo młodym zespołem, a takie ogrywanie się w pierwszej lidze naprawdę mam nadzieję, że przyniesie po prostu efekty w przyszłości.
Mhm. Mhm. A znasz się może z Natalią Bucyk, która teraz występuje, bo ona też jest brzeżanką, z tego co pamiętam.
Tak, znam się z Natalią Bucyk, choć nie grałam z nią w zespole, ale znamy się osobiście i tak, bo trenowała po prostu w innej drużynie, nie miałam okazji z nią zagrać.
Mhm. Mhm. Jasne. No, ale to super, że, że te więzi gdzieś tam, gdzieś tam są. Jeszcze zapytam o taką jedną rzecz, bo tutaj krążą mity o tym parkiecie, w sensie, że pod nim jest beton, tak? I że <laughs> to nie jest mit, tak?
To, to nie jest...
Ale czy, znaczy ja, ja wiem, że to no niestety zdrowiu, zdrowiu też właśnie młodych dziewczyn nie sprzyja. A jak to, jak...
Trzeba się przyzwyczaić do tej hali tak naprawdę, bo ja jak tutaj przyszłam, to yy, bardzo byłam sceptycznie nastawiona, ciągle na kolannikach grałam i w ogóle, a teraz już jakoś przychodzę tutaj na halę i stwierdzam, no Jezus, jak sobie coś zrobię, no to sobie zrobię, taki jest sport po prostu.
No właśnie.
To nie zależy, czy sobie zrobię to od podłoża, na jakim gram, tylko to po prostu jest gra i każdy może, nie wiem, zawsze narzekają, że tu jest beton, czy tam.
Mhm.
No rozumiem, że jakby była lepsza ta powierzchnia, to też może i lepiej też by było dla naszych kości, stawów i tych właśnie kontuzji podobnych, ale ja uważam, że nie ma co zganiać na takie podłoże, no bo kontuzje się zdarzają każdemu.
Jasne. A czy, czy też jakby troszkę inaczej ta, taki parkiet, znaczy taka nawierzchnia w zasadzie, bo to nie jest parkiet, tak? Pra-, pracuje, w sensie trzeba troszkę się przyzwyczaić, że co do kozłowania na przykład i tak dalej?
Może troszkę się trzeba przyzwyczaić, ale tutaj się <laughs> zgadzam w stu procentach z Martyną właśnie, że no na każdym parkiecie można sobie coś zrobić i po prostu trzeba się przyzwyczaić i tyle.
Mhm.
No wiadomo, że całkiem inaczej się kozłuje na fajnym parkiecie, ale nie jest najgorzej.
Mhm. Ale to jeszcze podpytam, bo chyba z tego, co tam się orientuję, to budują nową halę w Aleksandrowie.
Tak.
<laughs> Daleko do tego?
Bo... <laughs> No właśnie, ponoć ma być po nowym roku, już tam są fundamenty, wszystko, więc mamy nadzieję, że tak, że po nowym roku wejdziemy już do trenowania.
Mhm.
Ma być parkiet z klonu kanadyjskiego.
No to pięknie. Trzymam. <laughs> Martyna się uśmiecha. Pięknie. Trzymam kciuki, trzymam kciuki, żeby się udało. Jeszcze, jeszcze tak chwileczkę wracając do, do meczu i, i do ligi i kończąc już naszą e, rozmowę, to, to jeszcze zapytam e, ciebie, ale co jest dla was, jako dla młodych zawodniczek? Ty masz siedemnaście lat, o ile, o ile dobrze, dobrze kojarzę, są nawet młodsze też zawodniczki w zespole liczące piętnaście lat. Co jest dla was jakby najtrudniejsze w tej ry-, ry-, rywalizacji ligowej z dziewczynami, które są starsze, często silniejsze fizycznie? Co sprawia wam największy kłopot?
Mhm. Przede wszystkim to nastawienie do meczu, bo czasami mamy po prostu problem z naszą psychiką, bo wiadomo, wiemy, że dziewczyny są bardziej doświadczone i czasami po prostu się wypalamy na meczu i to jest nasz słaby punkt naszego zespołu, bo uważam, że umiejętności każda u nas ma i po prostu musimy pracować nad budową zespołu i przede wszystkim nad naszą psychiką.
Mhm. Mhm. To co byś ty, Martyna, doradziła a Ali i młodszym koleżankom, żeby jakoś tą otuchę i tą morale podbudować?
No ja grałam praktycznie, w sumie można powiedzieć, zawsze z młodszymi zawodniczkami tutaj w Aleksandrowie i zgadzam się sto procent z Alą, że tutaj w tych zespołach y, dziewczyny nie mają psychiki, dlatego fajnie, że y, dowiedziałam się, że mają teraz tak Agatkę Maciejską, z którą grałam y, i ona jest właśnie psychologiem w ich drużynie teraz, więc myślę, że dziewczynom to mega pomoże, bo naprawdę psychika to jest tak naprawdę podstawa całej gry, bo jeżeli nie masz psychiki, to mm, na takich y, meczach równy, równy nie, no nie poradzisz sobie sama ze sobą po prostu.
Mhm. Mhm.
No, tak uważam. I naprawdę zgadzam się w stu, w stu procentach z Alą.
Ja tak samo z tobą się zgadzam w stu procentach.
Mamy pełną zgodność, dobrze, to ja, to ja bardzo dziękuję. Zostawię dziewczyny z tą zgodnością, bo mają okazję też jakieś do spotkania, może do jakichś drobnych ploteczek, ale to już poza, poza kamerą. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego dla was, dla, dla waszych zespołów i dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo, bardzo.
Dziękuję.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Do zobaczenia. A ja jeszcze ze swojej strony chciałabym podziękować Miastu Stołecznemu Warszawa za współfinansowanie przygotowania i udziału występów koszykarek S K K Polonia Warszawa w rozgrywkach pierwszej ligi koszykówki kobiet. Bardzo pięknie dziękujemy.